O, szybko poszło.
Patrz, bramka, bramka, bramka.
Nie.
Kurde, blisko było. Nieźle walić.
Jedziesz! Szybciej trochę.
Dlaczego Santorek nie jechał? Ale teraz strzał, Kaziu.
Walić tam.
Ale strzał. Jest!
Dobra, ty zbijasz dzisiaj?
Dobrze.
Dalej niż tamten
Jest!
Kiedy mamy busa?
Dalej niż tamten
No ej, zaraz chwila, moment. Byłeś na tym meczu?
To też różnica doświadczenia jest widać.
No.
Opa, zaraz może być.
O kurwa. Zawał, ja pierdolę. Dobrze.
Janek, ale wrzucisz mnie. No przecież 400 zł masz. Człowiek. Bartek, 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 Bartek!
Łoś jest.
Czego ona nie zauważy.
Chyba zwycięstwo, byli pierwsi. No, obydwa moje. To się różnią tylko.
No.
Jest, jest, robi to.
Jest! Kurwa, 2-0. Jakie oro.
Jest, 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 robi to.
Jest!
No i to
Nie. Odwrót.
Nie wstawaj mi na to.
Brawo! 3-0! Nie. Wiśnie. Kurwa.
Santorek, dawaj.
Jest.
Nie.
Ale jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec, patrz.
A, myślałem, że...
Kurwa.
Dawaj, wyrywaj. Nie ma komu podać.
Na obywatelu mamy znajomości, możesz ci dowód,
Kur!
No kurna widział te strzania tamtego gościa, to nie?
No. Czym ona się rozjebała? Znaczy to, że samochodem to wiem, ale jakim?
Renault. Renault? Renault? To był? Oho.
Ale groźnie. No bo mi ktoś mówił, że golfem.
Jest.
A w Wilgach są co tydzień imprezy?
Bo mali. Nie, ale nie jest w tym, w sali klubowej, tylko jest na zewnątrz.
Tak, ale są co tydzień czy nie?
Tak. Muszą mu Tak. Muszą mu zrobić. Nieważne.
Ale chciałem ten, żeby te emocje były w pucharze, a to widzisz.
Fajnie by było, co nie?
No to. Chociaż te trzy...
A czemu?
Wal, wal, wal. Wal.
O.
Rozprasza się łatwo.
No to nie on ma.
Czy on może akcję gubić? Uuuu.
Aj.
Się modlą na tym po prostu.
No to. O. Poprzeczka? O. Rzut karny.
Po prawym.
To ich doping, niech się cieszą. Co ty chcesz? Halo, co chcesz? Na meczu siedzę na razie.
Na piłkę!
O. Bo browaru nie będzie, tylko trzeba będzie sobie
Znaczy taki jest plan,
No
kupić.
tylko ja się zastanawiam, czy lepiej jechać na lagunę i się później
to nie, to... Nie o to mi
No takie tam wiesz.
przychodzi, jak się od haj zbierze, czy od razu jechać i tak
chodzi, wiesz.
Ale takie tylko...
wiezie, czy tam. Co tu wiezie? No to mają już ten, mają już 5 dyszek. Ty jeszcze masz dwie dyszki? Ja mam.
Dawaj. Szybciej, szybciej.
Mam. Ten duży, te tuby mam takie.
Będzie gol. Strzelaj.
Mam. Ten duży, te tuby mam takie.
Będzie gol. Strzelaj. No to było coś czy nic?
No, trochę akcji było, to nie?
A nic nie wpadło.
Znaczy mieliśmy trochę.
Wow, wow, wow. Ja widziałem na relacji z Kubą Nowak pojechał gdzieś.
Poczekaj, Krzysiek, patrz, patrz, patrz tam na mecz.
A.
Idź dwa obstawiam.
A.
Za plecy. Oho. To będzie coś tego?
Pierwsza, pierwsza!
Oj.
O Jezu, myślałem, że wpadnie.
Słucham?
Poruszyłeś.
Tak, jak kosiliśmy tutaj.
A, dobra. O, strzelił. O kurna.
Jak kosiliśmy tutaj.
A, dobra. O, strzelił. O. Dobra.